Witajcie w serii poświęconej najbardziej spektakularnym obiektom na naszej planecie. Przed nami zestawienie 40 wyjątkowych lokalizacji, które warto znać. Flaga w rogu ekranu to wskazówka ułatwiająca rozpoznanie, w jakim miejscu właśnie się znajdujemy. Odgadniecie je wszystkie? Zaczynamy! Wieża Eiffla. Wyobraźcie sobie, że miała stać tylko 20 lat. Uratowała ją telegrafia, bo służyła jako najwyższa antena radiowa w Europie. Piramidy w Gizie. Co ciekawe, budowano je z taką precyzją, że boki Wielkiej Piramidy są ustawione niemal idealnie według kierunków stron świata. Statua Wolności. Mało kto wie, że jej konstrukcja wewnętrzna to dzieło Gustawa Eiffla, a oficjalnie nazywa się Wolność opromieniająca świat. Koloseum. Rzymianie byli mistrzami logistyki. Dzięki 80 wejściom 50 tysięcy widzów mogło opuścić ten stadion w zaledwie 15 minut. Wielki Mur Chiński. Fascynujące jest to, że do zaprawy użyto mąki z ryżu kleistego, co uczyniło mur niemal niezniszczalnym przez wieki. Krzywa wieża w Pizie. Problemy zaczęły się już na drugim piętrze, bo fundamenty osadzono na zbyt miękkim, błotnistym gruncie. Big Ben. Pamiętajcie, że to nazwa dzwonu, a nie samej wieży, która od 2012 roku nosi imię królowej Elżbiety. Opera w Sydney. Choć dziś zachwyca, jej budżet przekroczono o 1400%, a projektant nigdy nie zobaczył ukończonego dzieła na żywo.
Taj Mahal. Szacuje się, że przy budowie pracowało ponad 20 tysięcy robotników. Biały marmur sprowadzano z odległości 300 kilometrów. Biały Dom. Poza gabinetem owalnym prezydent ma tam do dyspozycji własne centrum operacyjne, bunkier, a nawet kręgielnię. Masz komplet punktów? Gratulacje! Ale uważaj, teraz podkręcamy tempo. Lecimy z numerem 11. Pomnik Chrystusa Odkupiciela. Aby przetrwać burzę, statua jest pokryta tysiącami małych płytek ze steatytu, który świetnie chroni konstrukcję. Most Golden Gate. Ten słynny kolor to International Orange. Wybrano go celowo, by most był widoczny w gęstej kalifornijskiej mgle. Sagrada Familia. To prawdziwy rekordzista. Budowa trwa dłużej niż wznoszenie piramid w Egipcie i ma zakończyć się dopiero w 2026 roku. Akropol. Architekci użyli tu złudzeń optycznych. Kolumny są lekko wybrzuszone, by z oddali wydawały się idealnie proste. Burj Khalifa. Jest tak niewiarygodnie wysoki, że na górnych piętrach zachód słońca ogląda się kilka minut później niż na parterze. Góra Rushmore. Choć wygląda na rzeźbioną dłutem, aż 90% skał usunięto za pomocą precyzyjnych wybuchów dynamitu.
Zamek Neuschwanstein. Mimo baśniowego wyglądu, zamek posiadał bardzo nowoczesne udogodnienia, jak bieżącą wodę czy centralne ogrzewanie. Łuk Triumfalny. To ważne miejsce dla Francuzów. Pod łukiem płonie wieczny ogień na grobie nieznanego żołnierza. Katedra Notre Dame. Stanowi ona tak zwany kilometr zero. To właśnie od tego miejsca mierzy się wszystkie odległości drogowe we Francji. Hollywood. Czy wiecie, że pierwotnie brzmiał on Hollywoodland? Był po prostu reklamą nowego osiedla mieszkaniowego. Hollywood. Miejsce, gdzie wszystko jest możliwe i dokładnie tak samo jest w naszym quizie. Zobaczymy, czy dalej dacie się zaskoczyć. Machu Picchu. Niesamowite, że to miasto na wysokości 2400 metrów zbudowano całkowicie bez użycia koła ani zwierząt pociągowych. Petra. Ten skalny cud posiadał zaawansowany system wodociągowy, dzięki któremu tysiące ludzi mogło żyć na środku pustyni. Chichen Itza. Majowie byli genialnymi astronomami. Liczba schodów piramidy odpowiada dokładnie liczbie dni w roku. Stonehenge. Do dziś zagadką pozostaje, jak przetransportowano 25-tonowe głazy z walijskich gór, oddalonych o 200 kilometrów.
Posągi Moai. To, co widzimy na powierzchni, to tylko ułamek. Większość posągów ma kompletne tułowia zakopane głęboko pod ziemią. Jezioro Bled. Znajduje się tutaj malowniczy kościół. Według tradycji pan młody musi wnieść pannę młodą po 99 schodach, by zapewnić im wieczne szczęście. Most Karola. Dawne przekazy mówią, że do zaprawy murarskiej dodawano jajka, aby konstrukcja była bardziej wytrzymała. Hagia Sofia. Przez niemal 1000 lat była to największa katedra świata, zanim w XV wieku przekształcono ją w meczet. Alcatraz. Ciekawostka. Więźniowie mieli pod prysznicami tylko gorącą wodę, by nie przyzwyczaili się do zimna w razie próby ucieczki wpław. Pałac Buckingham. To prawdziwe miasto w mieście. Posiada własną pocztę, basen, a nawet prywatny bankomat rodziny królewskiej. 30 za nami. Czas na ostatnią dychę. Jeśli dobrze się bawicie, to zostawcie łapkę, żeby film poszedł dalej. Lecimy do Singapuru. Marina Bay Sands. Na szczycie trzech wież znajduje się najdłuższy na świecie basen typu Infinity, położony 200 metrów nad ziemią. Angkor Wat. Monumentalizm tej budowli jest tak wielki, że otaczającą ją fosę widać wyraźnie nawet z przestrzeni kosmicznej. Mont Saint-Michel. To miejsce dwa razy dziennie zmienia się z wyspy w półwysep, a różnica poziomu morza sięga tu aż 14 metrów.
Wodospady Wiktorii. Wodospady Wiktorii to największa kurtyna spadającej wody na naszej planecie. To potężne zjawisko tworzy mgłę widoczną z odległości aż 40 km, co czyni go jednym z najbardziej spektakularnych miejsc na całym świecie. Panteon. Największą zagadką budowli jest ogromna kopuła z otworem w samym centrum, przez który do środka wpada słońce i deszcz. Zamek w Malborku. Warto wiedzieć, że to największy zamek na świecie pod względem powierzchni zbudowany z cegieł. Do jego budowy zużyto ich miliony. Mount Everest. Ten gigant wciąż rośnie. Przez ruchy płyt tektonicznych góra podnosi się o około 2 mm każdego roku. Radioteleskop Arecibo. To ogromne ucho ludzkości skierowane w kosmos było przez dekady największym radioteleskopem świata. Dopóki jego konstrukcja nie uległa spektakularnemu zawaleniu w 2020 roku. Choć dziś to miejsce już nie istnieje, zapisało się w historii jako kluczowy punkt w poszukiwaniu pozaziemskich cywilizacji i monitorowaniu groźnych asteroid. Katedra w Mediolanie. To rzeźbiarski majstersztyk. Budynek zdobi ponad 3400 posągów, co jest absolutnym rekordem świata. Louvre. Na koniec ciekawostka. Gdybyście chcieli obejrzeć każdy eksponat tylko przez 30 sekund, zwiedzanie zajęłoby wam ponad 100 dni. To by było na tyle. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym.